Ja jestem dzisiaj na też dużej wieży. Mam mały serduszek i no, możecie wiedzieć, co ja będę robił. Wiadro challenge. Więc no, ale to nie jest zwykła dziurka. Tam na dole muszę trafić. Więc skaczę. Zostawcie subika i lajka. Zrobiłem. Mój skill. Macie nowego skillowca. Więc Dream i Tobiasz Gaming macie równego sobie, czyli mnie, przeciwnika. Zostawcie komentarz. A ja będę tak się pewnie budował z parę dni. Dobrych lat. Bloki mi się skończyły. Creeper mnie goni. Ale jestem lepszy od Creepera. Chłopa zaleje lawą. Ach, tego nie było. Tego nie miało być być w planie. Tak to się nazywa z bliska spotkanie z kaktusem. Siema, Zbychu. Oła, tego też nie miało być, ale dobra tam, idę. Więc się udało się zrobić. Moja wieża aż płonie. Zachwytu, że udało mi się tak zrobić skilla. Więc papa i nara. Zostawcie subika i łapkę w górę na potarganemu i papa.